Cześć kochani, właśnie stoję na takim moście, co łączy park z tym, o tutaj, ze zwierzyńcem. Ale no cóż, w parku jest mokro, jest zimno, jest błoto, a ja byłem przeziębiony, więc to drugi raz przeziębiony, więc o co chodzi. No, właśnie sobie idę. Będę schodził sobie właśnie na... Idę na czwórkę pod Galerię Białą, bo za zimno jest, żeby siedzieć. Zaraz nagram, poczekajcie kolejny. No cześć kochani, właśnie jestem ponownie. Tam jedzie właśnie 28 na Żyzno, ale nie będzie chyba widać. Tam o, jedzie. Ja już nie widać. Właśnie przychodzę koło kościoła jakiegoś ojca Pio? Pio? Cholera, co to jest? Nie wiem, nie znam się na tym. Aha, będę nagrywał co chcę. To moja sprawa, ale innych ludzi mam głęboko w dupie. No. A zaraz będzie ta galeria biała, tam czwórkę mam niedługo. No. No wiecie, o, samochody jeżdżą się patrzą tu gdzieś. Mhm. No. A, dla konsultantów rusza nowy, znaczy program ten sam, ale to jest Avon nagradza i teraz na kwartał czwarty, czyli październik, listopad, grudzień. I to już w katalogu, do katalogu 10 można będzie znaleźć prezenty na święta. No. Dobra kochani, będę kończyła, będę spieprzała, bo idę czwórkę. Pa!